Dzień dobry, jesteśmy ze szkoły podstawowej w Wilkowie. Czy moglibyśmy z panem przeprowadzić wywiad?
Proszę uprzejmie.
Pierwsze pytanie. Czy wie pan, co oznacza skrót SKO?
Szkolna Kasa Oszczędności.
Tak. Drugie pytanie. Czy będąc dzieckiem oszczędzał pan i wpłacał pieniądze na książeczkę SKO? Czy pamięta pan, na co wtedy oszczędzał?
Tak. Wpłacałem 60 lat temu. I na co, tak? Przede wszystkim na książki.
Czy słyszał pan o szkolnych blogach?
Słyszałem, ale nie mogę nic powiedzieć na ten temat.
Są to blogi, na których opisujemy, co się dzieje w szkole i jakie akcje przeprowadzamy. Na przykład zbiórka makulatury, nakrętek dla chorego chłopca, sadzenie drzewek, apele o oszczędzaniu, sukcesy sportowe i tym podobne. Nasz blog nazywa się Banknot Wilkowo. Chcielibyśmy zaprosić Pana do odwiedzenia naszego bloga. Miło nam będzie, jeśli umieści Pan tam swój komentarz. Proszę przyjąć zakładkę z adresem bloga oraz balonik SKO. Serdecznie dziękujemy za udzielenie nam wywiadu. Życzymy Panu miłego dnia.
Ja również dziękuję serdecznie.
Dziękujemy.
Mogę to?
Tak właśnie.
I to?
Tak.
Dziękuję.
I jeszcze balonik.
Balonika nie, bo nie będę miał.
Nie? No dobrze.
Dziękuję serdecznie, dziewczyny. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego.